Kancelaria prawnicza Marson i Lormont Associates zajmowała się sprawami jednego z międzynarodowych koncernów amerykańskich. W związku z nimi wysłała do Europy Kate Walker, swoją najlepszą prawniczkę, by ta wynegocjowała przejęcie fabryki automatów i zabawek mechanicznych Vorarlbergów. Kate dotarła do miasteczka Valadilène położonego w sercu Alp francuskich. Miała nadzieję, że zamknie sprawę w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, lecz nikt jej nie uprzedził, że istnieje spadkobierca. Tajemniczy Hans Vorarlberg zniknął wiele lat wcześniej. Kate musiała go odnaleźć, gdyż bez jego podpisu przejęcie fabryki było niemożliwe. Podczas zwiedzania fabryki natknęła się na najnowszej generacji automat o imieniu Oscar, który twierdził, że jest maszynistą niezwykłego pociągu. Kate podjęła decyzję o rozpoczęciu podróży, mając nadzieję, że pociąg i jego obsługa dowiozą ją na spotkanie z Hansem Vorarlbergiem. Ignorując ostrzeżenia przyjaciół oraz groźby szefa, Kate wybrała się w przedziwną podróż, jadąc od stacji do stacji coraz dalej na wschód. Droga Kate prowadzi ją przez przeszłość Hansa Vorarlberga, pełną niesamowitych wynalazków i wspomnień ludzi, którzy mieli styczność z tym niezwykłym człowiekiem. Kawałek po kawałku Kate łączy szczegóły życia Hansa, dzięki czemu odkrywa powód jego podróży na północ przez tereny Rosji, ku legendzie o ostatnich żyjących mamutach. Z zachodu na wschód, przez Europę podróżując pośród śladów nieszczęść, które przyniosło dwudzieste stulecie, Kate odnajduje Hansa Vorarlberga. Brzemię czasu odbiło się na jego zdrowiu. Choć stary i zmęczony, wciąż żywi głęboką nadzieję na spełnienie swych marzeń. Kate decyduje się zerwać ze swym dotychczasowym życiem i wyrusza za Hansem Vorarlbergiem w podróż na drugi koniec tęczy, na legendarną wyspę Syberię.